Jedziemy po kapustkę. Nie odzywała się od rana. Mamy 5:54. Umówione jesteśmy na 6:00, więc... <laughs> Bo... <laughs> Tak. Cała kapustka w całej swej okazałości ziewająca.
Dzień dobry.
Halo. Ja chciałam powiedzieć, że kapustka to jest taka cicha woda. To jest największa wariatka w całej mojej grupie, a to w ogóle nie widać.
Sprawia wrażenie bardzo spokojnej i pokornej.
Tak, tak, i ułożony, i taki delikatny.
Ale jest dzisiaj nie w humorze, jest bardzo zła na swoich współdomowników i zwierzęta domowe.
O. O.
<laughs>
O. Także no, to my się odezwiemy, jak to przepracujemy. <laughs> Ty. Pa minus. Tutaj trzeba wejść do lasu, ale że nie, to można iść drogą.
Ale że nie, to tak, no.
A few moments later.
Tak na środku drogi.
Kurde, okazało się, że zostawiłam chyba pomadkę w domu.
A ja nie wiem, czy ja mam nawet też. <laughs> Bo Katarzyna musiała tu poczekać na mnie, bo zapomniałam wody. Jak się potem okazało, to jeszcze zapomniałam baterii.
Ale i tak to jest nic w porównaniu z tym, jak ja zapomniałam butów, jak jechałyśmy na Babią Górę.
Tak, tak.
I wtedy wracałyśmy troszkę dalej. <laughs>
No musiałyśmy nadrobić w sumie 50 kilometrów jedną i potem wrócić, to stówę dodatkową.
Stówka. No. O.
Oj, chodzili w tenisówkach.
No, chodzili. W sumie mogliśmy nie wracać, ale kto wiedział, nie?
No. Także my, ale ten odcinek nie będzie o Babiej Górze. Ten odcinek będzie o kałużach, bo te kałuże są wszędzie i nikt nie wie, o co chodzi. Ale to dajcie nam się trochę zmęczyć. <laughs> Moje piękności małe. Ale ładnie słoneczko świeci. Stąd byście wyszli, gdybyście poszli tam, gdzie mówiłam, że idzie szlak, ale my zazwyczaj idziemy drogą. I szlak biegnie tutaj i tam jest następne rozgałęzienie i trzeba iść na lewo. Często się tutaj ludzie mylą. Na lewo, dobrze mówię, no. Bo ja mam czasem problem ze stronami, mówię na lewo, mówię, a myślę o prawo. Ale w każdym razie na lewo.
Ale ładnie, nie?
Nie no. Idź, kapustka, idź. Udaj, że tam jest kałuża i przeskocz, jest sucho.
Jest kałuża.
Gdzie? A, tam z boku.
Błoto. Chodź.
Idę.
Chyba rano, ale dobra, ma.
<laughs> Wow. No błoto, ale nie kałuża.
Nie ma kałuż.
No nie ma kałuż. Przyszłyśmy trochę za późno na kałużę.
To patrz, jakie turowe, wiesz, że jakbyśmy były kiedy indziej, to wiesz, ile tutaj by było wody i mogłabyś tak, wiesz, okrakiem iść tak ciu, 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 ciu.
To by lała woda tędy. No. Ciu, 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 bach, bach. <laughs>
<laughs> Pustka, ja cię proszę. No to jak się wybierasz, to ci pozbieram.
Ale to nie będzie naturalne, no. A nie, ja się boję.
<laughs>
Dobra, kurde.
No! <laughs> Widzisz, dasz radę. Tu, o, to boczkiem, boczkiem, środkiem bokiem.
Wlazłam. Dzięki, nie skaczę więcej.
<laughs>
Przyjechać z brudnymi butami w swoim samochodzie.
Masz klapki. <laughs> Widzisz, już teraz wiesz, po co wzięłaś klapki.
A mam na Cergową wyjść w klapkach?
<laughs> Na pewno zrobiłybyśmy furorę. To tak, to ja też sobie mogę poskakać. Chociaż może nie.
No, no.
Tutaj teoretycznie idzie szlak, chociaż jak ja tu byłam ostatnim razem, to tędy nie szedł szlak, albo szedł. W każdym razie, tutaj jest jebutnie stromo. I jak nie ma błota, tak jak dzisiaj, w miarę nie ma błota i nie ma zimy, śniegu i nie jest ślisko, to można wyjść. Ale ja zazwyczaj tutaj dalej wam pokażę drogę. Jest troszeczkę no, bezpieczniejsze podejście. Bo tutaj jest naprawdę ściana.
Podejrzewam, że to jest chyba tylko tak na przełaj, nie? Żeby przeciąć to.
No. No. Taka maciupka góreczka, tutaj na górę trzeba dojść. Tu, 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 tu. Raz, dwa, trzy i już. I pamiętajcie, żeby nie schodzić tutaj na dół,
Tylko do góry.
tylko do góry. Więc powtórzę, bo tak nagrałam, że nie nagrywało, że wychodzimy do góry i ja się pocieszam, że to tylko kawałek i że pewnie się odezwę po drodze. Taki skrót tego, co mówiłam przez 5 minut. <laughs> Stromo, ale tragedii nie ma, nie?
Nie, nie, jest okej. Bo jest sucho.
No.
Żeby było gorzej, gdyby nie było sucho. No gdzie to jest?
Tam!
A, ty patrzysz w tamtą stronę.
Tam jest jaskinia.
A ja nie widzę Gabrysia.
Ślepy człowiek i morze.
A jest tam.
No widzisz!
Ja patrzyłam tam.
<laughs> Tak, i patrzyłaś tam. <laughs> Mamy pierwszy wierzchołek! Mamy 3.
Nie, poczekaj.
No prawie, no.
Oj, ale ładnie.
Może będziemy widzieć Milusia na parkingu. No, tylko nie wiem, z którego miejsca. Tutaj będzie wiało, więc najwyżej
Będziemy krzyczeć.
będę dawać napisy, jakby co.
We're driving cars on a Tonight. We're passing up to the stars tonight.
Ej, ale szlak też tam jedzie.
No to jest to zejście.
A, o jest.
Widzisz, jak tu jest? Patrz, tam ci się nawet kończy widok. Jak jest. Tylko po prostu skarpa.
Ale dzień.
Jak pierwszy raz tą drogą szłam, tym szlakiem, to szłyśmy w zimą. I no, <laughs> zjeżdżałyśmy z powrotem. Nie wiedziałyśmy jeszcze, gdzie ta droga biegnie. A do wieży idziemy tutaj. I teraz do samej wieży idzie grań i Cergowa. To jest jedyna góra w Beskidzie Niskim, na której notowane są lawiny. No ale popatrzcie, jaka jest tutaj stromizna i nic dziwnego. I zimą, jak się tutaj idzie, to bardzo fajnie widać właśnie te kopy, które się zaczynają tworzyć i z których później schodzi lawina na sam dół. Także taka ciekawostka na dziś. Nie, może nie mądrość życiowa, bo na to jeszcze za wcześnie, żeśmy się nie nagadały. Ale myślę, że więcej będzie mądrości życiowej, jak już będziemy wracać.
Tak, tak.
Bo jeszcze mamy parę tam tygodni do obgadania. Bo tutaj już jest praktycznie od razu pion.
Pion, nie do zejścia.
I widoczki. Mamy przed sobą drugi wierzchołek.
To mamy wejść?
Tak?
A, bo ja myślałam, że obchodzimy bokiem.
No przecież nie zejść. Nie.
A, takularstwo szczyt.
No. Oj tam. Szczyt to tych szczyt. Numer 2, więc.
Numer 2. Czyli 2/3.
Tak.
O.
<laughs> Się chodziło do szkoły, nie? <laughs> Jak to zwykle na Cergowej bywa, można iść pionem, ale można iść też boczkiem. Trzeci, finałowy wierzchołek.
We're driving cars on the Mars tonight.
Mostek w Orchowcu.
To jest
Tak, o tej historii będziemy dzisiaj mówić, bo to się łączy.
o kałużach.
They say it was truth that I was sold. But the trouble with truth is it just don't get old. There's a gravity to grace I can't escape.
And the trouble with grace, it gives more than it takes. Yeah, I need grace that gives more than it takes. There's a wildfire that's burning in my soul. So baptize me in that fire and let me go. I can hear the silence calling me to live, to leave behind what's dead and be born again. Oh, oh, I need to be born again. I need to be born again. The narrow way is not the narrow mind, but the narrow mind feels safer locked inside. I'm seeing colors that I've never seen. Yeah, black and white feels eyes of certainty. I can live with eyes of certainty.
No więc chodzimy. Wieża super. Ja jestem zaskoczona, że w ogóle nie było ludzi specjalnie.
4 osoby. I pies.
4 osoby w tym i pies, w tym panowie z Stalowej, których pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Jakby kiedyś trafili na kanał, to możecie sobie zobaczyć podróż na Cergową z tego samego dnia z innej perspektywy i posłuchać o kałużach, o których wspomniałyśmy. Wieża super, widoki super, natomiast wieje jak w Kieleckim na rynku, chociaż jak byłam w Kielcach na rynku, to nie wiało, więc nie wiem, skąd to się wzięło.
Wiatr super.
Więc tak. No, ale generalnie to super. Powiedziała, co wiedziała, teraz idzie schodzić, bo ja teraz będę miała trudny odcinek dla moich kolan, więc ja się muszę skupić na tym.
Tak, także na razie papa.
Wildfire is burning in my soul. So baptize me in that fire and let me go. I can hear the silence calling me to leave behind what's dead and be born again.
Na wprost z górki na pazurki w drzewo i turlać się na dół, ale szybciej.
To nie my.
Albo w prawo.
Ale to było to, co był ten szlak czerwony?
Tak, tak.
Aha.
No. A tutaj troszeczkę lżej i my idziemy tu.
Nie trzęsą mi się kolana, więc nie było tak źle.
Szybko poszło. Jakoś tak.
Szybko poszło. W ogóle ja jej powiedziałam, że my wrócimy do domu na drugą, a jest 10:00.
<laughs> Jeszcze nie ma.
Do domu mamy godzinę samochodem. Jeszcze nie ma 10:00?
To 15.
No.
A my już na dole niedługo.
Także tak. No ale jak już mamy kałużę tutaj, o, to może przytoczymy tą opowieść.
No, dobra.
To była taka podobna kałuża, nie?
Ale ona była jakby na całej szerokości drogi, nie było obejścia.
No tak, tak.
Ona była.
Tak, i nie można było sobie tak jak tutaj boczkiem przejść, tylko jakby tutaj już się zaczęła,
No właśnie, jak ty przeszłaś, jak nie można było boczkiem przejść?
ja drugim boczkiem po błotku, bo nie wiem, bo ty chciałaś skakać.
To czemu ja nie poszłam? Aha.
Byliśmy we trójkę.
Tak.
Ja, Kapustka i taki kolega. No i
No i szliśmy, szliśmy.
Kamil przeszedł, przeskoczył, no wyższy chłopak, facet w ogóle, więc
No. A ja miałam taki ciężki plecak, taki duży. Nie wiem, po co mi taki plecak, ale był ciężki. I też przeskoczyłam. I w momencie doskoku tam było błoto. Lekko się zagrzebałam i czułam, że się nie wybronię. I w ogóle nie ma szans. I czułam, jak lecę w tą kałużę, w to błoto całą sobą. A oni stali i tak patrzyli na mnie. Nikt mnie nie uratował. Nikt. I po prostu wylądowałam z tym plecakiem, z tym wszystkim.
na dupie!
Cała po prostu byłam w tym błocie.
Ja pamiętam to w jak zwolnionym tempie i pamiętam tą ciszę pomiędzy, jak wybuchliśmy wszyscy śmiechem, bo to było takie, no nie było wiadomo, jak to zareagować.
Tak. Ale chyba najmniej śmiał się Kamil, który miał białą tapicerkę w samochodzie, a wiedział, że musi mnie zawieźć do domu później. To znaczy,
Dlatego ona teraz tak panikuje, że ona wie, żeby jej tam... No ja białej nie mam, nie? Ale no...
jakieś worki wtedy były, pamiętasz? Szukał worków, żeby nie usiadła na tym.
Tak.
Chociaż ja już trochę obeszłam i wykruszyło się ze mnie, bo to...
<laughs> Tak. Bo wtedy żeśmy, bo to też byliśmy w Wilszni. To była Wilsznia chyba. Wysiedlona łemkowska wieś.
Szliśmy do Olechowca?
I szliśmy do Olchowca, bo tam w Olchowcu ja wam pokazywałam, jak szliśmy na baranie, taki przepiękny mostek. I w sumie moim celem tej całej wyprawy był ten most, bo ja go widziałam wielokrotnie na zdjęciach.
Ale ogólnie to dojście było takie beznadziejne. To był Magurski Park Narodowy, było tak zaniedbane, tam nie było nic zrobione.
Tak. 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 I jeszcze pamiętam, zapomnieliśmy biletów, zasięgu nie było i żeśmy tak...
Było strasznie.
Kurde. <laughs> Tak żeśmy, kurde, kupowali na szybkiego te...
Pip! Ale jakie bilety? A, do parku!
No do Parku Narodowego.
No tak, tak. No.
Bo ja mam trochę tak skrzywiona jestem i no muszę mieć bilet. <laughs> Tak, ja potrafię, jak
Musi być bilet, musi być prędkość na drodze jest bardzo przepisowa.
z jakiegoś powodu zapomnę kupić bilet do Parku Narodowego jakiegokolwiek, albo nie sobie przypomnę, to nie ma internetu, nie jestem w stanie tego zrobić, to możecie być pewni, że ja i tak przyjadę do domu i kupię ten bilet. Jak się nie da na ten sam dzień, w którym byłam, to kupię na dzień później, gdzie już go nie wykorzystam. Także taka jestem, ja już przestałam z tym walczyć.
Tak, tak będzie.
Także tak, no. No ja chciałam powiedzieć, że to była jedyna sytuacja z kałużami, ale to i tak obrosło taką legendą.
Tak, i ciągnie się do dziś i podejrzewam, że szybko się nie skończy.
Tak. Absolutnie, szczególnie, że mój kanał się kręci na kałużach i na błocie. Jeszcze tego pana od błota muszę przesłuchać. Co z tym błotem ma? Skąd to uwielbienie do błota? Bo to ja rozumiem, skąd to uwielbienie do kałuż. Wykąpała się raz, może jakieś miała, bo...
Zażyła błotnej kąpieli. <laughs>
Tak, zażyła jakiejś błotnej kąpieli, może coś się ze skórą wydarzyło, nie chcę powiedzieć, no bo tyłek umoczyła, to co będzie o dupie rozmawiać. Ale no błoto tak ogólnie. Także
Ale ta bezsilność i to uczucie, że nic nie zrobię, po prostu nic.
to było najpiękniejsze. <laughs> Ja do dzisiaj mówię, ja do dzisiaj pamiętam tą ciszę, jaka nastała i ten wybuch śmiechu później i myśmy się śmiali, a ty dalej w tej kałuży w jednej. Ja nawet nie pamiętam, jak ty stała. Kamil cię wyciągnął w końcu, czy?
Kamil mnie wyciągnął, a pamiętasz na powrocie Kamil, chodź, chodź, podam ci rękę.
Tak.
Mówię, dziękuję, przeskoczę, <laughs> jest mi wszystko jedno.
Teraz.
Pewnie się bał, żebym się z przodu nie pomoczyła i w ogóle już nie była cała.
Tak. Tak. To wtedy by na dachu ją wiązał.
Ale wiesz, najśmieszniejsze jest to, że ja chyba miałam jakieś ciuchy na przebranie w plecaku, no ale no.
No jak mokra cała, to co się przebierze, to by no.
Wszystko w błocie.
Przepiękna. Idzie bokiem. Ale jak słoneczko ładnie pada. Cześć, słoneczko.
Leaving behind empty expectations, letting go of personas I've perfected, leaving behind the bullets that I bury with, letting go of the anger that I'm armored with, and I'm letting go, and I'm letting go. There's a
Idziemy na odmianę szlakiem, zobacz, a nie drogą, tą, którą żeśmy przyszli, bo ja nigdy nie szłam tędy.
A nie drogą.
A jej się chce sikać, mnie też się chce sikać, ale tu będą krzaki takie.
To już dotrzemy do tej stacji.
<laughs> A potem idziemy na stację benzynową, nie tylko do ubikacji, ale też po mleko.
Będziemy pić kawę.
Będziemy pić kawę, bo chyba mam wszystko. Ja nie wiem, jak ona jest ze mną, to ja się zawsze boję, że czegoś nie mam, bo to tak zazwyczaj jest. <laughs> Ale myślę, że to tylko to mleko.
No droga tam jest.
No tu naprawdę ładnie.
Nie jest jakoś źle.
Ja sobie wyobrażałam, że tutaj wąska dróżka prowadzi. Nie wiem czemu.
Ale my tam wyjdziemy, co?
No tak, chyba.
No tak chyba.
No idzie szlak, więc. Ahoj, przygodo!
3 godziny później.
3 godziny później. Dotarłyśmy. Nie ma czasu już na kawę.
Ale patrz, co tam się dzieje.
Mamy błotko. No nie mówię, że ten kanał się kręci na kałużach i błocie.
O nie. Ale chodź, jest dobrze.
A, bo tutaj coś płynie sobie.
Zwolna.
Rozsiewa zioła Mai.
Tak. W sierpniu.
<laughs> No ale stokrotka rosła polna.
A nad nią
Zaśpiewała, a nad nią szumiał gaj.
O, czekaj.
O matko.
O,
O matko.
przeleziesz? Dać ci rękę?
Nie. Ale przynajmniej zapytała, no.
Ach, już dobrze. Tam chyba faktycznie od tego strumienia takie coś.
Boże, ja wymiękam, jak tak światło idzie. Ja nie wiem, czy każdy, czy tylko ja. Tak myślę, że warto przejść tym kawałeczkiem, bo jest naprawdę uroczy. I zamiast iść drogą, zawsze można zrobić tak jak my i stwierdzić, że się zrobiło pętlę. <laughs> No jakaś to pętla jest.
Tak.
Katarzyna. <laughs> Trafiłyśmy na Folusz. Przyjechałyśmy posłuchać szumu potoku i na rybkę.
Strumienie.
Ale że jest dopiero 11:30, 9:39.
9.
Dzięki. No to stwierdziliśmy, że trochę się porelaksujemy tutaj. A to w ogóle jest miejsce nagrywania mojego pierwszego filmu. Był czas, kiedy tutaj byłam bardzo, bardzo, bardzo często. Ale teraz jest tutaj za dużo ludzi dla mnie.
No dzisiaj to jest wybitnie tutaj tłoczno.
No, więc szukam bardziej odludnych miejsc. I znajduję. No to teraz.
Teraz zobaczymy, co nas tam czeka.
Tak, teraz jedziemy jeść.
Żeby nie było zerówki.
They said it was truth that I was sold. But the trouble with truth is it just don't get old.
<laughs> Ale pojedzone, polecamy.
Pojedzone.
Bardzo dobre rybki.
Trzeba iść spać.
No, ja może nie.
Znaczy ja, ty nie, ja tak.
Ty możesz spać, ja muszę nas dowieźć do domu. Ach, ale pojadę. Pożarłam.
No, tak trochę wcześniej, ale już.
Znaczy to jest moja godzina w miarę.
Ale myślę, że za chwilę to tutaj byśmy czekały już długo, bo tak, kuchnia 1.
Tak, byłyśmy pierwsze. <laughs>
<laughs> Jak na jakiejś takiej, nie?
Dobra.
Stołówce.
To myślę, że możemy zakończyć ten dzień tutaj.
Tak.
Nie?
Znaczy, no tutaj tak, ale
No, tutaj, w sensie tutaj. Historię o kałużach wreszcie znacie.
wybrzmiała
Albo kałuży. W sumie to jest historia o kałuży, nie o kałużach.
jednej kałuży.
O jednej kałuży, tak.
Jednej osoby.
Która obrosła legendą i która napędza mój kanał. Razem z błotem. Może ja was powinnam poznać, to znaczy, no wiesz, pana od błota i ciebie.
No ja
Poskakalibyście <laughs> we dwójkę, skoro ja już nie mogę.
nie wiem, skąd jest pan od błota i jak daleko ma...
Z okolic.
Aha, z okolic.
Tak myślę. No, także dziękujemy wszystkim za oglądanie. Do następnego. Pa, pa.
Pa.
A, kurwa, buty.